Cześć, tutaj Szymon Hanczar, Twój doradca do spraw nieruchomości. Szukasz komfortowego domu w świetnej lokalizacji z dużą działką? Zapraszam do Jawiszowic. Dom położony jest na działce o powierzchni piętnaście arów przy ulicy Piaski. W skład oferty wchodzą dwa garaże, budynek gospodarczy, duży ogród ze strefą dla dzieci. Do własnej adaptacji pozostaje zaciszny kącik ogrodzony tujami. Dwa niezależne mieszkania po dziewięćdziesiąt metrów to idealna powierzchnia dla dużej rodziny. Budynek w bardzo dobrym stanie po remoncie. Dzięki centralnemu ogrzewaniu na gaz oraz termomodernizacji koszty eksploatacji są bardzo niskie. Nadaje się do zamieszkania od zaraz. Na parterze znajduje się przestronny salon, przytulna sypialnia, funkcjonalna kuchnia oraz łazienka. Drugie piętro w takiej samej konfiguracji. Oferty w takiej lokalizacji trafiają się naprawdę rzadko. Przyjdź i poczuj atmosferę tego miejsca.